Siemano wam wszystkim, tutaj Popław. W kolejnym materiale, w tym materiale opowiem wam o moich wrażeniach z meczu, wygranego meczu e, Igi Świątek, <clears throat> bo jest ona teraz tematem numer jeden. E, wygrała w pięknym stylu. E, co prawda miała tam e, pewne e, kłopoty e, z rywalką. Znaczy nie pamiętam, jak się ta rywalka nazywała. <clears throat> Ale z tego co pamiętam, miała siedemnaście albo osiemnaście lat. Więc młoda tenis, tenisistka. No Iga już trochę tego doświadczenia ma, bo grała e, w tenisa za młodu, e, nasiąkała tym sportem. No i e, niedawno na korcie pokazała, co potrafi, pokazała swój pazur, e, pokazała, że tenis to coś więcej e, niż tylko odbijanie piłeczki e, z, jedny, z jednego punktu do drugiego punktu. E, ja powiem wam szczerze, że mm, tenis to taki trochę mm, tenis ziemny to trochę taki tenis stołowy, <clears throat> tylko tenis ziemny ma większą rakietę, tenis stołowy ma mniejszą, no i tenis stołowy ma stół, a tenis ziemny ma kort. I tym się to różni. Cała reszta wygląda e, praktycznie podobnie, tylko mm, w tenisie stołowym chyba nie ma e, czterech e, kwarti, czyli czterech części, tylko są jakby dwie połowy. Gra się do dwudziestu jeden punktów w tenisie stołowym, a w tenisie ziemnym e, punktów w jednym rozdaniu można zrobić czterdzieści, od czterdziestu do pięćdziesięciu e, w jednym jakby secie, a że setów mamy cztery albo pięć, no to tych punktów można ponabijać. No i Iga wygrała sześć do jednego, bo były chyba było pięć, e, tak jak powiedziałem, setów i rywalka wygrała jeden.
<coughs> Co prawda e, obie grały ze sobą, e, z tego co mi się kojarzy już wcześniej. No ale tak jak powiedziałem, Iga ma większe doświadczenie, e, także cieszę się, że osiągnęła aż taki duży sukces, bo pokazali to w telewizji. E, ja e, śledziłem to wcześniej w playerze, no i pokazali to w telewizji, więc jak pokazują coś w telewizji, e, to ma to wielką moc, wielką wagę. No i po wygranym meczu e, w loży Igi, w sumie nad lożą Igi, siedział nie kto inny jak Robert Lewandowski, który też pojawił się w... Właśnie, w czym on się pojawił? E, to wam zdradzę w kolejnym materiale. Mm, ale Robert pokazuje się ostatnio często. Nie tylko w świecie e, telefonów, e, internetu e, czy piłki e, nożnej. Ale w czym to wam powiem w kolejnym materiale, troszkę motoryzacyjnym. A w tym materiale mi napiszcie, czy oglądaliście ten mecz, jak wam się podobał i czy gralibyście w tenisa stołowego, czy w tenisa zimne, zimnego, zimnego. E, więc trzymajcie się, do zobaczenia. See ya!